This ain't what you want now. This ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I rip it up.
Muszę sprawdzić, który to jest odcinek, aby was nie oszukać. Bo aż wstyd mi jest, że ostatni odcinek z GTA pojawił się chyba 2 tygodnie temu. Jeszcze lepiej. No, 3 tygodnie temu. I teraz to będzie 42 odcinek. Okej. Siema, ja jestem LuKK, witam was. Czemu ja się dwa razy witam? Siema, ja jestem LuKK, a to jest 42 odcinek z gry GTA 5 i lecimy dalej z fabułą. Nie ma co się zastanawiać i stać w miejscu. Zakładam nauszniki na zimę, mimo tego, że jest lato i let's go, lecimy. Jak wygląda mapa i gdzie się najpierw wybrać? Oto jest pytanie, czy tylko mamy literkę z J z znakiem zapytania? Na to wygląda. Czyli musimy się chyba tam wybrać. Tak. Chociaż się zastanawiałem, czy na pewno, ale raczej tak. Innego punktu wyjścia tutaj nie mamy. Więc no, zobaczymy, ile kilometrów mamy tutaj do przejechania. 2 kilometry. Widzimy się na miejscu. Dojeżdżamy do punktu docelowego. A tutaj co?
Just look at my house. He's a goddamn nut job.
Calm down, sir. If you could just give me a detailed description.
Here he is right there. Tony!
Where's your wife? You owe me.
Officers, here he is. This man is insane. He destroyed my house.
Whoa, hey. No, wait a minute. You asked me.
He's ruined my life. He's a stalker. He's an epsilonist. Yeah, get him.
Freeze! Hands in the air.
Serio?
Take him down! Oh, I don't think so!
Ja pikole, co tu się odwaliło? Czyli inaczej mówiąc zdrada.
Shit! Two-faced Weasley!
No właśnie.
You can't hide from Trevor Phillips! I'll find you!
No właśnie. Już zdejmuję ten helikopter. Ja pikole. Czy te osobówki muszą mnie zatrzymywać? Chyba nie wiem, czy ja ucieknę tym autem. Będę musiał chyba coś innego wymyślić. No tego się nie spodziewałem.
Ale ja im ucieknę. Nie takie coś się robiło w GTA, no halo, słuchajcie, widzowie. Po prostu jak najdalej oddalić się od tych gówniarzy. To muszę skręcić w lewo, bo z naprzeciwka jedzie kolejna. Ja bym wybrał sportowe auto, no ale... No, jedź, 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 kuźwa, jedź, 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 jedź. Dawaj, ciśnij ten gaz, Trevor. Się uda. Po prawej jedzie, to muszę teraz w lewo. Ukończono. Zerwanie umowy. Szybko poszło. To co mamy? O! Ja to zrobię. No już kurde. Okej. Ile zarobimy? Ja jeszcze mam się pytać, ile zarobimy?
Great. Police.
A ta broń to ja nie wiem, co to jest za broń, bo naprawdę zrobiła mi dzień teraz, nie?
Lucky miss.
7000 zarobiłem. Ej, no piękna sprawa. Drugi raz tylko zgubić policję i mamy to załatwione. Tego się nie spodziewałem, że aż tak dobrze nam pójdzie dzisiaj. Na razie same plusy, 0 minusów. Uhuhu, tutaj nie mogę. A sobie tutaj wjadę. I mnie szukajcie jak chcecie, cwaniaczki. Skrótami co pojadę. A co ja się będę przejmował? Przy okazji mam tutaj jakieś domy nieruchomości. Sprawdźmy, co to w ogóle jest. Bo to jest blisko. No, to jeszcze sobie wikałka zrobiłem po drodze. A czemu by nie? Czekajcie, tutaj muszę włączyć sobie latarkę, że będzie lepiej mnie widać na kamerce. Mamy F2, F2 mówię. Mamy F ze znakiem zapytania, ale chcę zobaczyć najpierw to nieruchomość. Ale te auta, kuźwa no. Ale te auta są piękne. Ja pikole. Ale jeszcze nie raz będziemy mieli okazję takimi pojeździć. Ile to kosztuje? Ta nieruchomość kosztuje 2 miliony. Zarób więcej, aby za nią zapłacić. Oczywiście, że zarobię więcej. Dobra. O kurka, to trochę kilometrów jest znowu będzie. Ale chyba nie aż tyle. Dobra, aż tyle. Widzimy się znowu na miejscu.
Uwaga, pokrowa, czy tam jeleń? <laughs> Jeleń bardziej, okej. Ja jestem tutaj już w celu. Jakoś dojechałem. Oho, rowerki. O to nie wróży nic dobrego, jak są rowerki. I o co teraz chodzi?
What? Look me in the eye! I don't care what you say. Shut your mouth. Shut it. Shut. Just keep it shut. Oh, you know full well exactly what you didn't say. It's no good. Well, you can be surrounded by your young girls and your threesomes and your parties, and you will be miserable. You could have had it all with me. A beige condo, matching woolen sweaters, walks on the beach, a little dog we lavish too much attention on because I'm too scared of getting fat to get pregnant.
Palona.
Everything. Well, fuck you. And I don't care that we just met last week, all right? Just stop looking at me. Don't look at me. Say something. Oh, I wish you were dead. I really do.
Ah! Oh, I love you! Oh, let me take you away from all of this.
You flippin' psycho! He was gonna impregnate my ex via a surrogate!
Me the psycho? No, you are the craziest fucking chick I've ever met. I love you.
You're thin! You're irrationally angry! Nothing you say makes any sense! You are completely have no control of your emotions! We have nothing in common!
Oh, baby, we're made for each other.
Prove it! On the bike! Now!
Oh, sweet Jesus. Oh, baby, wait, wait, wait.
Kurde. O kurde. Ja pikole, zapomniałem o tym. Uhuhu.
You are just perfect, crazy cakes.
Damy radę.
You're incredible. Marry me. Be done with this.
Shut up! Don't talk to me!
Damy radę.
I defended your honor. I took out the alpha male.
Świecę jej na ogonie.
Evolution demands that we rut like beasts.
Oh, God! Bury the misogynistic law of the jungle bullshit!
Widzisz, już cię mam. A bo nie?
Look out!
Ale to ty się pchasz, nie ja.
Ah, where did you come from?
O
It is not good being downwind of you!
O kurczę. No.
Stay out of my way! Is that supposed to impress me?
<laughs> Chciałabyś, nie? Chciałabyś.
Just think of all the angry revenge sex.
Mówiłem, że cię zabiorę na jakimś zakręcie.
I am not having sex with you! Get that through your sick head!
Okay, well, jack me off into a cop, slap me around. We got options, baby.
You need help!
We both do. It's a recipe for disaster. That's why it's so perfect.
Ej, dziewczyno!
Ah, give me a break!
To jest spokój tam, dobra? Nie przyspieszaj. Wygrana jest i tak moja.
I'm just waiting to make my move!
Oh, yeah!
Ha, ha, ha. No i co?
Woo! I win! Come on!
Come on, what?
Sex reward!
Gdzie ty jesteś?
That's how this works.
You're deluded!
Oj, przyciągnęłaś w końcu.
Spread your genome in a gym sock!
Oh, fuck, I love you! Hold me!
<laughs> Szatański wycisk Trevor. Tego chyba nie było z Trevorem, co? No gdzie tam, nawet nie pamiętam, żeby takie coś było z Trevorem związane. Więc no na rowerku sobie śmigaliśmy. Nie wiem, czy coś jeszcze będzie. Kondycja 100 na 100. Kondycję mamy za sobą zrobione. Ja pożyczę sobie to auto. W sumie nie wiem, czy coś jeszcze tutaj będziemy mieli do roboty. Jak na razie kolejne zadania się nie pokazują. No chyba, że dostanę jakiś telefon. Albo po prostu do Michaela, albo do Trevora. Do Franklina. Wejść. A sprawdźmy, co tam u Franklina ciekawego. Bo jak nie ma tutaj misji żadnych, no to może u Franklina coś będzie. Zależy, gdzie on się włóczy.
It's Franklin, man. I'm following the architect.
All right, don't fuck it up.
All right.
Jakaś misja poboczna. Śledź architekta i zdobądź plany. O kurka.
Hey, stupid! You can't be on here without a hat!
Yeah, thanks a lot.
Okej.
Site inspection. Architect on site.
Nie wiem, czy tak to miało być. Czy to było tak zaplanowane, uplanowane. Nie mam pojęcia. Dobra. Czyli co? Albo będzie trzeba mu to ukraść, albo zabić go i potem to zabrać. Ale mamy na razie go śledzić, więc będziemy go obserwować.
Those idiots drilled the new caissons on the west side.
You're kidding me.
The bedrock ends there. We need caissons on the east side.
No drama. It's a government contract. We'll be paid until completion.
I ain't taking a fall for this screw up.
It's a government contract. No one's taking a fall. Except the government.
No nie gadaj, że on windą pojedzie, to ja mam go zgubione. No to też musimy przyspieszyć.
I jedziemy na górę.
Oh, look, it's the great RT.
Dzień dobry.
Study 'em and study 'em hard.
I was gonna wipe my ass on him.
That's the engineer's plans. Mine you treat like a religious text, remember?
Yeah, that's it.
Plany, tak. Plany budowy. Zmuś do oddania walizki. Zgarnij plany. Aha, tu, okej. Opuść plac budowy. Czyli po prostu musiałem to zrobić w takim miejscu, aby nikt mnie nie widział. Spoko. No i trzeba dać w nogi. I prawdopodobnie to Lestera trzeba zawieźć. Bo gdzie indziej niby. Udaj się do fabryki ciuchów. No, tak jak myślałem. Jakiś samochód pierwszy, lepszy. Ale go nie mamy. O, nawet ładnie ten silnik brzmi. Tak na sportowo. No, nie mamy daleko. No to tutaj cięcia raczej nie będę robił, bo po co? No i też ładnie tutaj spycha ze swojej drogi. Nie wiem, czy to jest Passat, czy co to jest? Bo tak wygląda, ale nie wiem, nie znam się na markach. Lester, już dojechaliśmy, jesteśmy.
Ah.
It's cracking.
Hey, you got him?
Of course I do, homie. Here.
Thank you.
So, all good?
Sure, homie. So is this shit for real? We just gonna rob the FIB and be allowed to walk by your boys like that?
Yeah, I don't fucking know. Probably not. All right, Lester, what do you got?
I don't quite know yet. Give me a minute. I'm not a fucking computer.
Oh. Oh, maybe I am. <laughs> Here's what I think. We have two options. The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know, earthquakes, mudslides, acts of God.
Czy ja będę musiał wybierać?
So we could plant some fire bombs. They go bang! The emergency call goes out, we hijack it, show up as firemen, and then we grab the containment drive. Or we could hack the system on site. We'll go in by air. Hope we don't run into too much physical resistance.
Sounds relaxing. Either bombing an office ran by a division of corrupt government psychos or defeating one of the world's most complex security systems using our worthless-ass ninja skills, huh?
Yeah. Eeny, meeny, miny, mo.
If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's ID you picked up. It'll be at night when most of the workers are off. You mop the place and plant the bombs where we need them.
Seriously? I got a mop?
Yeah, you really do. They'll clock you on the cameras if you're play acting. You also need a fire truck to show up in when the bombs go off, and a getaway car stashed in a quiet place near the bureau so you can torch the truck and then get out. The car doesn't have to be anything special. There shouldn't be any heat.
And what about the other way, with the ninja skills?
Now, you choose that route, you won't be using the janitor's gear, but we had to cover all the bases. Your FIB paymasters will have to provide you with a chopper and a pilot. Now, you fly way up above the building, parachute in, and gain access through the roof here. Now, you'll need to be armed to the teeth, mind you, just in case the shit goes down.
Mopping or parachuting? Wow, you're making this choice really difficult.
Now, Haines has given us the leftover money from the Paleto job to pull this mission, and the crew will be paid out of that. We keep the change. So, what's it gonna be?
Przez dach, straż pożarna. To wiecie, co wam powiem? Zrobimy tak.
Hey, Michael, you're up.
Będą jakby dwa filmy z tego nagrane, bo chcę zrobić dwa etapy, zaprezentować wam, więc zrobię to i zrobię to. I tak my to zrobimy. Najpierw zrobimy to B, czyli przez dach, a później zrobimy straż pożarną. Wybieramy najpierw to.
Of course. You'll need a hacker, a gunman, and a driver. The hacker won't come in with you, but they'll help you break the system, talking you through the process from a remote location.
Nie no, wolimy bardziej doświadczoną, nie osobę.
Harris, <laughs> good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. I don't know how long it'll take you to get into the network. The gunman's there to buy you the time you need.
Chyba stawiamy na największą stawkę, nie?
He's my go-to guy. I ain't changing that now.
The driver will be waiting outside on getaway. They'll source a vehicle, so bear that in mind.
Wszystkich tych najlepszych zabieramy.
They did good at Vangelico, remember?
Okay, that all look good to you? You are robbing the FIB here.
Tak, tak, tak. Pasuje.
And we have a winner. I'll make the arrangements and call you when we're ready.
All right, shit, hit me.
You know, I'm still looking into that Union Depository gig. It's real interesting. But I don't know if we can do it without you-know-who.
Well, as long as he can't do it without us.
Okay.
To teraz jesteśmy Michaelem. Ukończono plany architekta. Elegancko. Teraz mamy SK i gramy Michaelem. Spójrzmy sobie na mapę. Dajmy sobie takie oko na mapę. Widzowie, na początek teraz, zanim przejdziemy dalej do rozgrywki, to was przepraszam, bo mikrofon miałem z tyłu biurka odwrócony i słabo było mnie słychać, a teraz mam mikrofon znowu tutaj koło siebie. Dobra, dostaliśmy wiadomość od Amandy podczas jazdy. Słuchaj Michael, cieszę się, że znowu próbujemy. Po wszystkich naszych wzlotach i upadkach nie mogłabym się tak po prostu poddać. Jesteś okropny i nigdy się nie zmienisz, ale na twoim pogrzebie pod tego na pewno doczekam. Chcę stać jako twoja żona. Przestań mnie zdradzać, przestań zadawać się z podejrzanymi ludźmi i ładować się w... I w co? I ładować się w takie tarapaty. Niech wróci gruby, depresyjny ciul, którego kochałam. Dobra, bądź najlepszą... Dobra, bądź najlepszym sobą. Tak mówią w radiu. Więc do roboty albo zrób coś pożytecznego. Bądź dla dzieciaków wzorem. Lepszym wzorem, słuchaj, na serio. Powinniśmy przerobić dom. Nic drogiego.
Nazywają to szybkim patroszeniem. To powinno scementować nasz związek. Albo kupmy dom na plaży. Może cię uspokoi. XOX Amanda, czyli całusy. Tutaj pisało domek, a ja przeczytałem dom. Ale każdy zrozumiał, o co chodzi. A moje czytanie to jest naprawdę masakra, ale dało się to przeczytać. O kurka.
Hey, Sugar Plum.
Daddy, I'm in trouble.
What is it? Money? Drugs? Your mother.
There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something.
Oczywiście.
Where are you?
Vinewood Plaza.
Okay, wait there.
He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows.
Oh, yeah. We'll talk.
Okej. Sprawy rodzinne. To jedziemy do Trexi, do córeczki. Jestem ciekawy, na czym to będzie polegało, nie? Ja bym odmówił, to byłoby źle. Musimy to zrobić. Nie ma, że boli. Szkoda, że właśnie w takiej sytuacji, bo będę musiał dużo się cofać do tyłu, jak będę chciał zrobić drugie podejście w tym napadzie, bo będę musiał do tamtej sceny się cofnąć, aby wybrać straż pożarną, podejście ze strażą pożarną. I teraz gdzie to jest?
Daddy, Daddy, get in, we're going!
Wsiąść do samochodu Trexi, okej.
Let's see if we can find him.
We should try over at Hawaiian Snow for him.
Okej.
We're looking for a guy in a purple convertible. I don't remember what make.
Okay, I'll keep an eye out.
Thanks, Daddy.
Hey, what are dads for, huh? I mean, other than giving you money, putting a roof over your head, speaking to guys who ridicule you on TV.
Passing out drunk in front of old movies, screaming at boys I'm dating, freaking out when a cop car drives past.
I get it. I get it. Oh, for fuck's sake!
Okej. Ja tylko wyłączę tą mapę. Dobra. Czy to jest tu?
Is he here?
No, he's not around. We should try that motel opposite the big construction site.
Okej.
Where'd you meet this guy?
At a signing?
What are you signing? A pot petition? You better not be taking out credit like your brother.
Not credit.
You see him?
I don't think so. Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza.
Okej.
I was signing autographs at the expo.
People want to meet you after that video on Fame or Shame?
Company is that we're much more of a gem and a shaft than.
We found this prick?
Not yet. Okay. Oh, how about going around the corner and back up the hill past Crock-a-Hoop?
To się robi dziwne.
My baby girl's a celebrity with her very own stalker.
You finally made it, Dad. You raise your kids in Rockford Hills.
What was I thinking? You know, it's amazing you've turned out this good.
Ah! Purple car, that's him! Fuck, he's on to you. Let's go!
Okej.
He's out of the car! He's running!
Oh, shit, sorry.
I'm an addict.
Oh my God, you killed him! You killed him! <gasps> You just killed him! I can't believe it!
Okej.
I can't believe you did that!
What? We had to be sure.
I just wanted you to speak to him!
This was infinitely more persuasive.
I never should have called you.
Look, there's a lot of sickos out there. I couldn't take the chance.
I know there are sickos out there. My dad is one of them.
Now grow up, baby. It's time you got serious with your life. Yeah, I ain't perfect, but I love you.
I guess he really scared me, but I didn't want...
Well, then pretend it never happened. Like I try not to think about exactly what aspect of your creative expression enamored him so much.
Okay, that's right. Denial kind of works for me.
Good. That's my girl. Now, please, try to make better choices.
Thanks, Daddy! Bye!
I'm glad I could use my paternal rage productively for once.
Okej. Tylko że nie podoba mi się jedno. Najpierw... Co? Od kiedy? Ja myślałem, że tylko Trevor ma umiejętność strzelania, a nie... Po takim czasie się dowiaduję, że Michael ma umiejętność strzelania? Wow. Tara mnie zaskoczył.
Big Daddy in the house.
Lester. Wchodzimy L. Okej, czyli kolejna misja będzie ciekawa.
There's a reason why most people haven't heard of fucking kale.
Ugh. Ugh, the things we do for our health.
Najpierw trzeba się przebrać i 43 odcinek będzie ciekawszy od tego.
Drinking grass? Really?
Coś mi się tak wydaje. Ale razem z wami chciałbym zapisać jeszcze grę. Więc no, wejdźmy sobie do menu. Mamy tak. Zerwanie umowy. To dajmy sobie na punkt trzeci. Teraz to, co mamy teraz. Czyli nie wiem, co będzie teraz. Co się zapisze. I jak. Zobaczmy jeszcze raz ten zapis. Rodzinne pojednanie. Nie. Kochający tatuś. Czyli jesteśmy na szóstym miejscu. Okej. Spoko. Czyli będzie trzeba wtedy tutaj się przenieść i potem tak znowu po kolei, aby po prostu dojść do tamtego drugiego etapu. Czyli wybrać drugi etap, drugi wybór tej akcji, tego napadu. Ale w tym odcinku, widzowie, to będzie wszystko i widzimy się w 43 odcinku z GTA 5. Do zobaczenia.